Dzień dobry. Często pytacie, czy Rio ma funkcję spania. No niestety nie ma. Ale pokażę Wam inny mebel, który jest wygodny i ma funkcję spania. Chodźcie za mną. Ten sklep jest tak duży, że odpoczniemy w połowie drogi. A to jest kolekcja CALLUNA. CALLUNA to kolekcja modułowa, więc możemy sobie skonfigurować mebel w bardzo wielu rozmiarach. Ma funkcję spania, pojemnik na pościel i jeszcze fajne smaczki do wyboru. Zobaczcie jakie. Funkcja spania. Do spania albo do leniuchowania. Pojemnik na pościel. Drugi pojemnik na pościel. Można też zamówić pufkę z praktycznym schowkiem. I mniejszy narożnik. Dodatkowo do wyboru jest kedra. W obszyciu skórzanym, może być kontrastowe, albo w tkaninie w kolorze mebla. W zestawie są poduszki oparciowe, ale można dokupić również wałeczki, które są praktycznym zagłówkiem i przednie poduszki, które dodają komfortu. Wypełnione mieszanką z pierzem silikonowym. Wygodnie i funkcjonalnie. Przyjedź i przetestuj osobiście w naszych salonach w Warszawie. Aleje Jerozolimskie 200 i Domoteka ulica Malborska 41 na pierwszym piętrze. Do zobaczenia!